Pada. A kto ma lepsze te auto, to te jak we Lwowie, to na świata nie patrzy.
Wszyscy są podpisani, trzynaście osób.
Nie? Tak.
Gotowy?
Aha, no tak.
Otwieram pięćdziesiątą dziewiątą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Orchowo. Uprzejmie informuję, że obrady Rady Gminy są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń nagrywających dźwięk i obraz. Uczestnicząc w sesji Rady Gminy wyrażacie Państwo zgodę na przetwarzanie i upublicznianie swoich danych osobowych. Dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek pana wójta na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy o samorządzie gminnym. Przypominam, że nadal obowiązują środki ostrożności związane z COVID dziewiętnaście. Na sesji witam panie i panów radnych oraz zaproszonych gości, a są nimi wójt gminy Orchowo zwołujący sesję Jacek Misztal, nieobecny, skarbnik gminy pani Ania Błaszczyk. Witam pani Aniu. E, Witam radnych, witam pana Pawła służącego nam pomocą techniczną, witam panią Agnieszkę z obsługi rady. Na piętnastu radnych mamy obecnych trzynastu. Nieobecna jest pani Stanisława Kryszak oraz... Yy, Kto jeszcze?
Pan Chmielarczyk Bogdan.
Pan Bogdan Chmielarczyk. Oboje usprawiedliwiali swoją nieobecność. Szanowni radni, otrzymaliście porządek obrad wraz z materiałami sesyjnymi. Czy ktoś ma jakieś uwagi do porządku obrad? Nie widzę. Przechodzimy w takim razie do kolejnego punktu porządku obrad. Czwartego. Rozpatrzenie i podjęcie uchwał. Podpunkt pierwszy. W sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, druk numer trzysta. Powodem dzisiejszego spotkania właśnie jest przyjęcie zmian w budżecie, które omówi pani skarbnik. Proszę pani Aniu.
Zmiany w budżecie, które tutaj proponuje pan wójt, to dotyczą umowy, podpisania umowy odnośnie oświetlenia ulicznego na trzy zadania inwestycyjne, to jest na oświetlenie uliczne przy ulicy Zicha, przy ulicy Trzemeszeńskiej i w miejscowości Mlinowiec. Jak wiecie Państwo, na ostatniej sesji też informowałam, że wyłonił się wykonawca, żeśmy przesunęli, przesuwali między paragrafami, między oświetleniami kwoty takie, jakie, żeby po prostu były takie kwoty w planie, jakie wykonawca nam zaproponował, ówczesny wykonawca. Jednakże po sesji ten wykonawca, który wygrał przetarg, po prostu wycofał się ze względów, no, że nie wiem, chyba się przeliczył z wynagrodzeniem za wykonanie usługi i wysłaliśmy pismo do wykonawcy, który zajął drugie miejsce Ten wykonawca się zgodził, jednakże tutaj też on przedstawił inne nam dane odnośnie wykonania inwestycji na poszczególnych oświetleniach i dlatego dzisiaj tutaj chcemy przesunąć znowu między, między oświetleniami, między tymi trzema zadaniami środki, tak żeby można było podpisać umowę. I tak mieliśmy wcześniej na ulicy Ziga, było zaproponowane wcześniej pięćdziesiąt dwa tysiące, teraz będzie wykonanie trzydzieści pięć tysięcy, trzydzieści sześć tysięcy złotych. Ulica Trzemeszeńska, mieliśmy zaplanowane sto trzydzieści osiem tysięcy, będzie sto sześćdziesiąt jeden tysięcy i Linowiec pozostaje bez zmian. W związku z powyższym proponuje się przenieść środki, tutaj szesnaście tysięcy na ulicę Trzemeszeńską, będzie to środki które, covidowskie i one zasilą właśnie ulicę Trzemeszeńską z ulicy Ziga. I później jeszcze będzie brakowało, brakuje siedem tysięcy na wykonanie ulicy Trzemeszeńskiej i to siedem tysięcy jest przeniesione z oświetlenia ulicznego w miejscowości Słowikowo, gdzie to oświetlenie już jest wykonane i tam zostały środki i te siedem tysięcy jest przeniesione właśnie na, na tą ulicę Trzemeszeńską.
Pytania? Pani skarbnik, to siedem tysięcy szesnaście zdjęte z ZIGA. Czy na ZIGA w takim razie starczy tych pieniędzy, które w tej chwili zabezpieczamy?
Na Ziga było, jak wcześniej mówiłam, pięćdziesiąt dwa tysiące, a potrzebne trzydzieści sześć, czyli szesnaście tysięcy, a było trzydzieści dwa zaplanowane w ramach środków covidowskich, więc te szesnaście tysięcy jest przeniesione na ulicę Trzemeszeńską też w ramach środków covidowskich.
Dobrze, dobrze. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że następny wykonawca się nie wycofa, że dojdzie do podpisania umowy. Pytania do pani skarbnik? Nie ma pytań. Odczytam projekt uchwały. Będziemy głosować. Uchwała Rady Gminy Orchowo z dnia czternastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt czwarty punkt dziewiąty litera i oraz punkt dziesiąty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, artykuł dwieście jedenaście, dwieście dwanaście, dwieście czternaście, dwieście piętnaście, dwieście dwadzieścia dwa, dwieście trzydzieści pięć do dwieście trzydzieści siedem, dwieście pięćdziesiąt osiem i dwieście sześćdziesiąt cztery ustęp trzeci ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych Rada Gminy Orchowo uchwala co następuje. W paragrafie numer czterdzieści pięć na sto osiem, przepraszam, w uchwale numer czterdzieści pięć na sto osiemdziesiąt trzy na dwadzieścia Rady Gminy Orchowo z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, zwanej dalej uchwałą budżetową, zmienionej Zarządzeniem numer siedemdziesiąt na dwadzieścia jeden wójta gminy Orchowo z dnia trzydziestego sierpnia, września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy wprowadza się następujące zmiany. Ustęp pierwszy. W paragrafie drugim, ustęp pierwszy, wydatki budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy w wysokości dwadzieścia cztery miliony dziewięćset pięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset sześćdziesiąt dwa złote i osiemdziesiąt siedem groszy. Z tego wydatki majątkowe w kwocie dwa miliony trzysta tysięcy sto czterdzieści pięć złotych i dwadzieścia groszy. Wprowadza się zmiany wynikające z załącznika numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Orchowo. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Pani skarbnik, tutaj w W P F-ie nic nie zmieniamy, tylko... Dobrze. Dobrze, szanowni państwo, mamy kworum. Proszę o głosowanie. Kto z radnych jest za, kto przeciw, kto wstrzymał się od głosu.
Radna Andrzejewska Anna. Radna Bars Alicja. Radna Bąkowska Lidia. Radny Chorbiński Jan.
Za.
Radny Kapturski Paweł.
Za.
Radna Kosiak Anna.
Za.
Radny Mikuła Grzegorz.
Za.
Radna Piekarska Joanna.
Za.
Radna Przybylska Elżbieta.
Za.
Radny Stube Maciej.
Za.
Radny Szczepański Ryszard.
Za.
Radny Świtek Ryszard.
Za.
Radny Wędzikowski Marek. Za. Liczba radnych biorących udział w głosowaniu trzynastu. Głosy za trzynaście, głosy przeciw zero, głosy wstrzymujące się zero.
Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad, piątego. Zamykam pięćdziesiątą dziewiątą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Orchowo. Dziękuję bardzo.